Wiesz, ile naprawdę zarabia operator koparki w Polsce? Przeciętny operator spędza w pracy ponad pięćdziesiąt pięć godzin tygodniowo, często bez posiłku regeneracyjnego, bez klimatyzacji, a niektórzy nawet bez tojtoja na budowie. Mimo to aż sześćdziesiąt pięć procent z nich nie planuje zmiany zawodu. Dlaczego? Bo mimo trudnych warunków to praca, którą wielu po prostu lubi. A jeśli lubisz treści związane z maszynami, kliknij obserwuj na tym kanale i bądź na bieżąco. Z ankiety, w której wzięło udział ponad tysiąc operatorów, wynika jasno, połowa zarabia mniej niż sześć tysięcy złotych na rękę, a co trzeci dostaje jeszcze mniej, do czterech tysięcy trzystu złotych. Tylko co dziesiąty przekracza osiem tysięcy. Ale uwaga, ponad połowa przyznała, że część wypłaty dostaje pod stołem. Kwoty od trzystu do nawet ośmiu tysięcy złotych. Większość pracuje na etacie, ale co dwudziesty dalej bez umowy. I to przy pracy, gdzie czterdzieści pięć procent operatorów przyznało, że wykonywało polecenia zagrażające zdrowiu lub sprzętowi, a ponad siedemdziesiąt procent w ogóle nie dostaje dodatku za nadgodziny. Więc następnym razem, gdy zobaczysz koparkę w akcji, pamiętaj, że za tym siedzi człowiek, który często robi dwa etaty w jednym i rzadko słyszy dobra robota. Jeśli masz zdanie na ten temat, podziel się w komentarzu oraz kliknij polubienie.